To zdarzyło się 14 września. Pamiętam to jak dziś. Jechaliśmy wspólnie rowerami nad Liwiec i wydarzył się tragiczny wypadek. Otóż przeleciałem przez przednią kierownicę mojego roweru i zostałem poturbowany. To było okropne.
Zostaw to na pamiątkę! Pokaż złamania!
Ej, chłopaki, weźcie ma. Weźcie ma.
Czułem, że to może być ostatni lot mojego życia. To było po prostu okropne.
Chuj mu w dupę go zostawi.
To była wada roweru. Jego widelec, taka część, była bardzo słaba i po prostu podczas jazdy łamała się. Pamiętam jeszcze, jak ten mały chłopiec, Placo, pokazał mi środkowy palec. To było okropne. Bardzo źle się czułem. Wyrządził mi przez to wielką krzywdę. Nie zapomnę mu to do końca życia. Nie pamiętam jak wróciłem do domu. Tylko pamiętam to, że resztki tego roweru ciągnęliśmy z powrotem do miejsca, gdzie wszyscy byliśmy wcześniej.
Kurwa, ja to przesunę.
Mój nowy rower jest dużo lepszy. Mam nadzieję, że nie powtórzy się taki incydent jak pamiętnego dnia 14 września 2006 roku. Dziękuję za zaproszenie i mówił dla Państwa Przemek Kiela.